Brawa dla naszego zespołu. Dziękujemy im bardzo. Jeszcze dzisiaj będą z nami, będą nam towarzyszyć. Teraz kilka koszyków i później plac na plac procesja z księdzem arcybiskupem, diakonami, założonymi naszego seminarium, abyśmy już zjednoczyli się w przeżywaniu dzisiejszej liturgii, liturgii Niedzieli Palmowej. Witamy i pozdrawiamy księdza arcybiskupa.
Chrystus Pan, Boży Syn, Zbawca nasz, zgodził się wziąć mój grzech, za mnie umrzeć chciał. Ażebym znał mój ogrom win i wiedział, że krew Jego zbawia, oczyszcza i leczy. Wywyższony bądź, Jezu Baranku mój, Tyś jedyny odpowiedzią, Tyś mój Król. Wywyższony bądź, Boży Baranku, przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd. Chrystus Pan, Boży Syn, Zbawca nasz, zgodził się wziąć mój grzech, za mnie umrzeć chciał. Ażebym znał mój ogrom win i wiedział, że krew Jego zbawia, oczyszcza i leczy.
Wywyższony bądź, Jezu Baranku mój, Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Wywyższony bądź, Boży Baranku, przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd.
Znak krzyża, pozdrowienie ustne.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
I z duchem Twoim.
Bardzo was pozdrawiam. Wszyscy kochani młodzi, którzy przybyliście oczywiście na obchód Niedzieli Palmowej, by wołać: Chryste, Ty jest naszym Panem. Nie mamy innego, nie chcemy innego. Tylko Ty. Ty jesteś moim Bogiem, moim Odkupicielem. Ty jesteś moim jedynym oblubieńcem mojej duszy. Na pewno ten obchód wchodzący w wielką liturgię już Wielkiego Tygodnia jest najważniejszy, ale też pozdrawiam Was w 26. Światowym Dniu Młodzieży. Już się dzisiaj zaczyna tutaj, tak jak w innych diecezjach, kościołach partykularnych, będzie miał szczyt swój w Madrycie. Więc zaczynamy tutaj właśnie ten 26. Światowy Dzień Młodzieży. Bądźcie pozdrowieni Modlę się, by wam Pan Bóg dał łaskę wyznania wiary, byśmy wszyscy, idąc do katedry, która jest tą Jerozolimą naszą, byśmy wszyscy wołali wielkim sercem: Hosanna, niech żyje Jezus. Zanim pójdziemy, przeżyjcie teraz naprzód. Wy, którzyście przez 40 dni przygotowywali serca przez modlitwę, pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości, ten wielki święty obchód. W dniu dzisiejszym gromadzimy się, aby z całym Kościołem rozpocząć obchód Misterium Paschalnego. Dzisiaj Chrystus wjechał do Jerozolimy, aby tam umrzeć i zmartwychwstać. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą i pobożnością, pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Można okulary sobie zmienić.
Królowi królów cześć. Pana śpiew niech brzmi i wywyższajcie Króla dziś. Chwalcie Go, najwyższy On i godzien wszelkiej czci. Chwalcie Go, najwyższy On i godzien wszelkiej czci. Hosanna, królowi królów cześć. Hosanna, królowi królów cześć. Niech Pana śpiew niech brzmi i wywyższajcie Króla dziś. Chwalcie Go, najwyższy On i godzien wszelkiej czci. Chwalcie Go, najwyższy On i godzien wszelkiej czci.
Świętego Rocha
Hosanna, królowi Hosanna, Hosanna, Królowi królów. Chwalcie Pana śpiew niech brzmi i wywyższajcie Króla dziś. Chwalcie Go, najwyższy On i godzien wszelkiej czci. Chwalcie Go, najwyższy On i godzien wszelkiej czci.